Too fast for you, too fast for you, Tomek.
Masz radar z wrogami.
Too fast for you, na shifcie cię dziadek pikuje, ci wali bombę. Jaki ty jesteś spell.
No dawaj, rozjebię cię i idę spać.
Cześć, Daniel.
Dobra, wszedł Tomek, mamy jego IP, Daniel. Dobra, chuj z tym meczem. Tomek, ja spieram, bo muszę rano wstać. Nie postreamujesz już, nie? Ej, ale to są supermoce jak Pewora.
No.
Zajebali mu kurwa.
<laughs>
Zajebali mu, o tak, ten kurwa dziad głupi za to płaci, oni mu zajebali.
A on płacił 500 zł miesięcznie na to chyba.
Ej, to są nawet, patrz. Patrz jak ja mam, zobacz co robię na respie. Co się gapisz. O, jeszcze resy poszły, to już live chyba.
Live.
Życzę powodzenia tobie. Nowe supermoce, nowe możliwości.
Pozdro, pozdro, live.
Gram na Tomka.
Live, live.
Ostrzegam cię. O, ta szmata miała szybkiego planta.
Nie, <laughs> co miałeś?
Ale ci wyjebałem. Długi flash oraz antyflash.
Ej, ja mam lepszy ping i dałem dupy, kurwa.
A co ty z tym pingiem? Mam 11,4. Co mam? Myślę, że mam aima?
Ja.
No dobrą dostałeś ci.
No kurwa mać, co no jakiś.
<laughs>
Ty kurwa szmato jebana. <laughs> Białą mam. Gdzie tu się schować? Zapomniałem, jak to się gra.
Wybiegłeś stamtąd? Nie, ty tu kładłeś przecież na szafie.
Ale cię rozjebałem.
Czemu ja miałem pompę? Czemu mi zabrało kałacha?
Nie wiem właśnie. Nie wiem, nie wiem.
A ty co miałeś?
Nic ciekawego. Szmato jebana.
Ty kurwa.
<laughs>
Śmieciu.
O! Chyba stres się wkręca, co? Ej, tam bomba jest! Nie masz defa, nie masz jaj kupić defa.
Ty kurwa jebana, pierdolona.
<laughs> Nie, rozbroił co?
<laughs>
Za kurwa. Kupiłeś tego defa?
Kupiłem.
Co za szmaciarz jebany.
<laughs> Ja pierdolę. Ej, to Kesik, to jest ten sam autor.
Kurwa. Bana. Dostałeś mołotowem w łeb.
Nie! Na niewidce mnie trafił, nie.
Mołotowem w łeb dostałeś.
Nie, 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 nie wierzę, na niewidce przegrałem. No kurwa, widziałeś to?
No ja ci nie widziałem właśnie.
O kurwa.
Ja pier... Skąd ty widzisz, że ja tu przyjdę?
<laughs> Znam cię jak własną kieszeń, Sromesz.
Kurwa, szczur.
Hej, kolego, szukasz skarbów tam, gdzie ich nie ma? Wbijaj na GeForce Skins po prawdziwe klejnoty. Klikaj w link w opisie, aby skorzystać z kodu PAGO, który daje 5% więcej przy doładowaniu oraz dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. Przypominam o giveawayu na skin za 6000 zł. Jedyne co musicie zrobić, to doładować konto na GeForce Skins z kodem PAGO za przynajmniej 10 zł i wrzucić screen na naszego Discorda. Link do Discorda z instrukcją w opisie.
<laughs> No nie, co jest?
Jaki ty jesteś spell?
Ja pierdolę, co jest?
Nie.
Nie no, co za kampionada jakaś w Jarzynowie.
Orientuj się, kurwa, z respa. Kurwa, pyk, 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 bo cię <laughs> dziadyga cię robi.
Masz lepsze moce, dostajesz.
Tak.
Ja mam trzeci raz to samo, nie? Nie, dobra, to go next.
<laughs> Tomek, czy ty masz jak na Faceicie?
Grajmy już drugą turę, kur... Ty mnie... Widziałeś jaką ten?
Ten...
Strzeliłeś mi głowę granatem, kur... Masz to?
<laughs> A gdzie ty kurwa stałeś, Tomek? Gdzie ty kurwa stałeś? Gdzie ty? Ej, gdzie są ciało twoje? Na wyjściu? Uciekałeś już?
No.
Wyszedłeś?
No tak.
Ja cię sunę. Daniel, dzięki, że podkręciłeś tę moc, bo by był przypał.
Nie wierzę w to.
Nie no, że ty duel ze mną przegrywasz, to jak ja opowiem Damianowi
Nie wierzę, ty masz jakieś pojebane moce, kur... Co ty miałeś teraz?
smoka gazowanego.
Co?
Nie miałem, a co ty myślisz, że co nie miałem nic?
Nie, to jest niemożliwe.
Nie mogę ściągać recoila.
Ile miałeś HP?
No na nejda byłem.
Ja miałem 12 HP cały czas.
Tak?
No, to...
No, ty masz jakieś przewagę, no.
Biłem cię? O ty szmato. O ty kurwa, ja miałem aimbota.
<laughs> Ej, bota miałeś?
No dlatego tak wszedłem na kurwa, ale się nie spodziewałem, że zafejkujesz.
Widzisz, ja nie rozumiem.
No ale 4 rundy, Tomek, to chyba na kondonie nawet dam radę wygrać, czy nie?
Myślisz?
No dostanę zaraz jakiegoś aimbota albo natychmiast taka. Jakąś dupę ci się odwinę. No, miałem na głowie, no. Nie wiem.
No to ja miałem tak w pierwszej rundzie tak samo.
Nie wiem, kurwa, mam wrażenie, że ta gra jest niedojebana jakaś. No miałem kurwa idealnie na głowę.
Ty kurwa, debilu jebany. <laughs> Czym ja jestem, kurwa?
No tak co on mu daje w tym CT? Daniel, natychmiast kurwa podkręć mi supermoc.
<laughs> Podkręć.
Ja pierdolę. Kurwa mu daję kurczaka model.
Cio, cio.
Co cicho? No będę se zagłuszał, jak będę chciał, kurwa. Mnie nie wkurwy. O ty kurwa.
<laughs> Ty kurwa głupku, ty głupku.
Jak ty mnie widziałeś?
No co ty kurwa, smoka rozbiłem, baranie.
No ale ze stodoły mnie widziałeś?
No.
Nade mną jest. Odwróciłeś się, ty kurwo, się odwróciłeś.
Ale timing, co? Timing cię rucha.
Ja pierdolę, się odwrócił.
<laughs>
Miałem radar, hak nie?
Radar haka mnie ci dałeś dupy?
No co miałem zrobić, no? No widziałem, gdzie jesteś. No szedłem, jeszcze chciałem zabić w plecy, a ty się akurat odwróciłeś.
Ja pierdolę.
Nie miałem cię tak, żeby wiesz.
Kurwa, gdzie byłeś?
Nie mogę ci powiedzieć.
Kurwa, myślałem, że wyjdziesz na balkon. Ja pierdolę, ja pierdolę.
Wiedziałem, że będziesz. Ucieka to Tomek.
No, ucieka, ucieka. Masz flesze zabójcze? Nie, co ty gadasz?
Too fast for you, too fast for you, Tomek.
Masz radar z wrogami.
Too fast for you. Na shifcie cię dziadek pikuje i ci wali bombę.
Ej, co? A, 15 plus zostało ci.
Co ty miałeś za broń?
Nic nie miałem ciekawego.
SMG?
No nie wiem.
<laughs>
Ty jakiś haksujesz, masz jakiś radar hack.
Ale zagrałem Masterminda.
Dawaj następna runda, bo ja tak... Jeszcze jedna, ja sobie nie dam tak.
<laughs> Oj, Tomuś, Tomuś.
Ty masz kurwa jakieś dzisiaj, nie wiem.
Ale ty, ale się odwracałeś już, co?
No tak.
No ten ostatni, już myśleli wszyscy, że uciekli, ale kurwa zrobili to.
Pago, Pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.